O sercu Jezusowym, sercu Najświętszym, sercu, którego dziś uroczystość obchodzimy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miałem szczęście być w Libanie kilka lat temu i miałem wielkie szczęście modlić się przez 2 dni w celi świętego Szarbela, tam gdzie żył, pracował, gdzie się modlił. Byłem w klasztorze, gdzie spoczywają jego doczesne szczątki. Urzekła mnie jego cela, cała okopcona, dlatego że ludzie palą tam świece teraz. Wygląda czarno, ale oprócz tego, że jest kamienna i skromna, mała, to jeszcze jest kilka przedmiotów. Jest tam krzesełko, stolik bardzo skromny i na podłodze, na posadzce leży coś w rodzaju posłania, koca, a zamiast poduszki znajduje się belka drewniana. Na ścianie za to znajdują się tylko dwa obrazy. Obraz Serca Jezusowego i obraz Serca Najświętszej Marii Panny. Te dwa obrazy. Takie bardzo podobne jak te, które możemy spotkać w większości tych starych domów, gdzie w każdym z nich były te dwa obrazy. I patrząc na te cele, można zobaczyć, jakim surowym pokutnikiem był święty Szarbel i można też zobaczyć, jaką miał duchowość. Otóż święty Szarbel wpatrywał się w serce Jezusa, wpatrywał się w to źródło łask, które opisuje siostra Faustyna, kiedy opisuje obraz Jezusa Miłosiernego, mówi, że z serca Jezusowego wytryskały promienie biały i blady, jak krew i woda. I Jezus mówił: czerp ze źródła miłosierdzia mego. I święty Szarbel właśnie z tego źródła czerpał mądrość, czerpał siłę, do tego serca się uciekał i to serce też adorował w Najświętszym Sakramencie, bo charyzmatem świętego Szarbela była przede wszystkim uwielbienie, adoracja Najświętszego Sakramentu i miłość do Matki Najświętszej, do jej serca znów.
Święty Szarbel wiele godzin spędził na adoracji Serca Jezusowego. Skąd wiemy, że Serca Jezusowego? Dziś, kiedy Jezus chce nas jakby utwierdzić w wierze w to, że przebywa w Eucharystii, w cudach, które są w Sokółce i w innych miejscach, tam gdzie lekarze mogli zbadać ten cud przemiany hostii w prawdziwe ciało, stwierdzają jednoznacznie, że jest to fragment mięśnia sercowego człowieka w agonii, człowieka, który bardzo cierpi. I tak to serce poznali jeszcze apostołowie, tak jak Jan apostoł, który podczas ostatniej wieczerzy spoczywał na sercu Jezusa. Jego głowa spoczywała na jego sercu. On wsłuchiwał się w to serce. Potem to serce zostało otwarte włócznią żołnierza na Golgocie. Ci, którzy byli, widzieli, jak wypłynęła krew i woda. Do tego serca Jezus potem zawołał Tomasza i mówi: włóż rękę do boku mego, włóż do serca mego i nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. I święty Tomasz, patrząc na ranę serca Jezusowego, uwierzył, padł na kolana i powiedział: Pan mój i Bóg mój. Potem w czasie w pierwszych i potem w kolejnych wiekach czczono serce Jezusa, jego wielką miłość, podziwiano miłość serca Jezusowego. Ale Jezus musiał też przypominać o tej miłości i 350 lat temu były objawienia w świętej Katarzynie, świętej Małgorzacie Marii Alacoque w Paray-le-Monial we Francji. Ta święta zakonnica podczas adoracji w oktawie Bożego Ciała zobaczyła Jezusa. Jezus odkrył jej swoje serce i miała kilka tych objawień. Podczas jednego z nich, czwartego, 19 czerwca 1675 roku, tak powiedział do Małgorzaty. Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, że niczego nie szczędziło, aż do wyczerpania i wyniszczenia się, by im dać dowody swojej miłości, a w zamian od większości ludzi doznaje tylko niewdzięczności przez nieuszanowanie i świętokradztwa, przez oziębłość i pogardę, z jaką się odnoszą do mnie w tym sakramencie miłości. I prosił samą Małgorzatę, aby wynagradzała za grzechy właśnie oziębłości, niewdzięczności, nieuszanowania, świętokradztwa, oziębłości, pogardy. I prosił, abyśmy też wynagradzali sercu Jezusowemu te wszystkie zniewagi, żebyśmy często komunikowali, żebyśmy przede wszystkim w pierwsze piątki miesiąca Przyjmowali Komunię Świętą wynagradzającą. I takie oto 12 obietnic dał Pan Jezus przez pośrednictwo świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Pierwsza obietnica. Dam im wszystkie łaski potrzebne w ich stanie. Czcicielom Serca Jezusowego. Drugie. Zgoda i pokój będą panowały w ich rodzinach. Trzecie. Będę ich pocieszał we wszystkich ich strapieniach. Czwarte. Będę ich bezpieczną ucieczką za życia, szczególnie przy śmierci. Piąte. Wyleję obfite błogosławieństwa na wszystkie ich przedsięwzięcia. Szóste. Grzesznicy znajdą w tym sercu źródło nieskończonego miłosierdzia. Siódme. Dusze oziębłe staną się gorliwymi. Ósme. Dusze gorliwe dojdą szybko do wysokiej doskonałości. Dziewiąte. Błogosławić będę domy, w których obraz mego serca będzie umieszczony i czczony. Dziesiąte. Kapłanom dam moc kruszenia serc najzatwardzialszych. 11. Imiona tych, co rozszerzać będą to nabożeństwo, będą zapisane w mym sercu i na zawsze w nim pozostaną. Przyrzekam w nadmiarze miłosierdzia serca mojego, że wszechmocna miłość moja udzieli tym wszystkim, którzy komunikować będą w pierwsze piątki przez 9 miesięcy z rzędu łaskę pokuty ostatecznej, że nie umrą w stanie niełaski mojej ani bez sakramentów i że serce moje stanie się dla nich bezpieczną ucieczką w godzinę śmierci. Tą 12. obietnicę chyba najlepiej znamy w tym prostym wierszyku. Kto 9 pierwszych piątków odprawi jak trzeba, nie umrze w grzechu, lecz pójdzie do nieba. Wejdziemy teraz do świątyni, do dwóch przedstawień Serca Jezusowego i pokłonimy się temu, który dał nam właśnie te obrazy, abyśmy się wpatrywali w serce Jezusa. Tam skarb Twój, gdzie serce Twoje. W co się wpatrujesz, tym się stajesz. To kontemplujesz, tym żyjesz, do tego dążysz. Dlatego zachęcam Was, żeby w każdym domu, w Waszych domach był obraz Serca Jezusowego. Abyśmy mogli otrzymać wpatrywać się w tą symboliczne przedstawienie miłości Bożej. Wchodzimy teraz do kościoła w Tarczku przez kruchtę i wchodzimy na wprost obraz miłosierdzia Bożego.
Taki właśnie Jezus stanął przed siostrą Faustyną z promieniami tryskającymi z Jego serca. Mówi, to są strumienie łask, które wylewam na ludzkość całą, szczególnie na biednych grzeszników. Tak, to serce jest ucieczką biednych grzeszników. Ktoś pięknie powiedział, że Bóg nie może na nas patrzeć inaczej, jak tylko przez serce swojego Syna. Miłosierdzie Boże przechodzi przez serce Jezusa. Miłosierdzie Boże pochodzi od Ojca. Jezus Chrystus wpatrywał się za życia cały czas w Boże miłosierdzie. Wpatrywał się w Ojca i modlitwy, które zanosił w samotności i w obecności uczniów, właśnie o tym świadczą, że Jezus mówił, że idzie do Ojca, rozmawiał z Ojcem, że chce też, aby Jego uczniowie byli tam, gdzie On jest. Tu mamy obraz, figurę serca Jezusowego. Serce Jezusa zranione mieczem, włócznią żołnierza, serce otoczone cierniową koroną, serce, które płonie miłością do nas. I krzyż, który właśnie jest wyrazem tego miejsca, w którym Jezus okazał największe miłosierdzie swoje. Temu sercu wynagradzajmy za wszelkie zniewagi, oziębłość, świętokradztwo przede wszystkim. Tak wielu dziś ludzi przyjmuje Komunię Świętą świętokradzką. Tak wiele ludzi, wchodząc do kościoła, nie oddaje czci Najświętszemu Sakramentowi, nie wierzy w Najświętszy Sakrament. Dzisiaj mówi się, że łaska jest wiarą. Czy dzisiejszy świat, dzisiejsza młodzież ma mniej łaski, skoro ma tak mało wiary? Dziś młodzież wpatruje się nie w Eucharystię, nie w serce Jezusowe, ale wpatruje się w świat, w ciało, w świat jego gadżety, błyskotki. Dlatego, żeby w nas samych odnowić miłość i wiarę, musimy na nowo wpatrywać się w serce Jezusa. Wpatrywać się szczególnie w Najświętszym Sakramencie. W Najświętszym Sakramencie ołtarza, gdzie został z nami pod postacią chleba i wina. I dzisiaj, jeśli możecie, pójdźcie jeszcze do kościoła na mszę świętą, wyspowiadajcie się i przyjmijcie Komunię Świętą wynagradzającą. Dziś jest uroczystość Najświętszego Serca Jezusa. Czcicielom Serca Jezusowego Jezus tak wiele obiecał. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.